Ładny kawałek wołowiny. Pokroję sobie takie większe kawałki. Taką kosteczkę. Wołowina jest świeża, czyli te najlepsze kawałki zostawię sobie do tatara na przykład. Wołowinę przyprawimy. Dodam pieprz cytrynowy. Będzie bardzo dużo cytryny w tym daniu, ale za to bardzo smacznie. Zioła prowansalskie dodadzą nam aromatu. Nie za dużo też, żeby nasza potrawa nie była gorzka. Troszeczkę soli ziołowej. Dosyć sporo papryki słodkiej. Jeśli lubią Państwo pikantne potrawy, wystarczy tą paprykę zamienić na paprykę ostrą. Nie żałuję. Doda nam koloru, smaku. Olej. Łyżka musztardy chrzanowej. I wszystko dobrze wymieszam. Mięso podsmażę w garnku na złoty kolor. Dzięki smażeniu nasz sos będzie miał piękny, ciemny kolor. Ok, zaczynamy. Mięso nam się pięknie przesmażyło. Dorzucimy do tego takie duże kawałki cebuli, paprykę, też takie większe kawałki. Damy troszeczkę żółtej dla koloru. Dodamy łyżkę masła. Jeszcze łyżkę musztardy francuskiej. Kilka ząbków czosnku. Konkretnie trzy. Kroję wszystko w grube kawałki. I przysmażę. Dodamy troszeczkę białego wina. Takie troszeczkę, dobrą szklankę. Z powodzeniem możemy zastąpić czerwonym winem, ale ja chcę mieć bardzo delikatne danie. Troszeczkę wywaru lub wody, tak tylko żeby przykryć mięso. Suszona śliwka.
Dodaję marchewkę i dusimy tak długo, aż będzie mięso miękkie. Dorzucę ogórki kiszone i trochę wody od ogórków. Nie za dużo. Jabłuszka, skórkę z cytryny. Z powodzeniem możemy dodać jeszcze skórkę z pomarańczy. Nasze mięso i sos dostaną takiego cytrusowego aromatu. Starajmy się ścierać tylko tą żółtą część, bez białego, aby nasza potrawa nie wyszła gorzka. Pogotuję teraz jeszcze z dziesięć minut, a następnie dodam zupełnie na koniec kilka pomidorków koktajlowych. Ale pachnie. Nasze danie już jest prawie gotowe. Pomidorki na koniec. Pokrojona pietruszka. Dwie minuty gotowania i układamy naszą potrawę. Tyle smaków w jednym garnku. Pyszności. Gulasz oczywiście można podać konwencjonalnie, ale ja podam to na swój sposób. Nasze soczyste mięso, pomidorki, marchewka, tak abyśmy widzieli wszystkie składniki. I jeszcze jeden kawałeczek. Dodam łyżkę serka mascarpone. Przygotowałem sobie buraczki. Prawda, że pasują do wołowiny? Ale też mam marchewkę tartą. Też dodamy. No i na koniec troszeczkę papryki. Troszeczkę ziółek. Jesteśmy w lesie, więc znalazłem też kwiatki.
I na koniec kilka kropel oliwy. Niech Państwa nic nie ogranicza w kuchni. Życzę smacznego.